Tu ludzie pracowite, uczciwe i bogobojne.
Niech będzie pochwalony.
No, o co chodzi? Co pani Jehowa?
Marta.
Miło mnie.
To co, możemy tam zajrzeć?
No ale to może być niebezpieczne.
Stać! Stać!
To prosty zamek. Trochę się na tym znam.
Ksiądz zna łacinę?
No raczej z widzenia. Rozpętaliby niezłe zadymę.
Czołem policjanty!
Przepraszam,
Nie, czy, mi, czy mi się to śni?
Chcemy otworzyć wam kredyt w wysokości miliarda dolarów.
Imponujące. Godne.
Utworzyliście sobie rząd tymczasowy, cwaniaczki.
Zaczynam się bać.
Ludzie! Stało się. Ogłosiliśmy światu naszą...
Normalka. Ogłosiliśmy niepodległość.
Granica Republiki Królowego Mostu.
Wiza tranzytowa jednorazowa piętnaście złotych, pobytowa ważna trzy dni trzydzieści złotych. To jako wypisać?
Ale ja im dam popalić. Będą srali na niebiesko.
Strzelajcie! Page satanas.
Czyli paragraf dwadzieścia dwa.
Podpisuj.
Nie.
Ale jak to teraz będzie, proszę księdza proboszcza? To my już w Polsce nie będziemy?
Ano nie. A jak ksiądz nie przestanie donosić, to napiszę do kurii, że ksiądz po kryjomu wino mszalne wypija.
Jak to przecież ja alkoholu do ust nie biorę.
A no właśnie. I tym bardziej jest to naganne.